Oto najlepsze skiny do A W P do pięćdziesięciu złotych i zaczynamy od A W P Łapa, która w stanie Factory New wygląda w ten sposób. Bardzo podoba mi się to, że są na niej pieski i kotki. E, I ona kosztuje około trzydziestu trzech złotych. Właśnie w stanie Factory New wygląda właśnie w ten sposób. A teraz miejsce czwarte, czyli A W P Gałęźnica w stanie Minimal Wear kosztuje około trzydzieści pięć złotych. Tutaj dalej jest motyw zwierzęcy, tylko tym razem jest to wąż, który no bardzo podoba mi się po prostu ten zamysł, ten wąż przechodzący, ta skóra tak naprawdę na lunecie, to naprawdę bardzo mi siedzi, ale pora na miejsce trzecie. Czyli A W P Czarny Nil, A W P, która jest cała czarna i ma piękne wyżłobienie tak naprawdę w sobie. Bardzo fajnie to wygląda, wygląda bardzo stylowo, podoba mi się ten złoty z czarnym, super połączenie. A tak wygląda w rękach, ale pora na miejsce drugie. Jedyna A W P, która będzie w tym zestawieniu, Battle Scarred, czyli zimny gradient, który kosztuje około czterdzieści pięć złotych. Właśnie w stanie Battle Scarred'a wygląda w ten sposób. Jest ona dość nową A W P-ką z kolekcji Genezy, różowy skin. No i kurczę, no mi bardzo siedzi ogólnie ta A W P-ka, to połączenie, to gradient po prostu z niebieskiego w zielony. Jestem fanem, tym bardziej, że to moje dwa tak naprawdę ulubione kolory, ale była jedna lepsza i właśnie teraz pora na nią. Aberracja chromatyczna to jest mój goat w tanich A W P-kach. Sam nią gram, to tutaj jest akurat w stanie lekkie zużycie i kosztuje około czterdzieści siedem czterdzieści osiem złotych w tym stanie. No, bardzo mi się podoba po prostu ten skin tutaj właśnie ta aberracja chromatyczna z nazwy jest i tutaj na lufie, i tutaj te trzysta sześćdziesiąt no scope. E, tutaj jest jakaś, jakaś kula, po prostu pocisk. Też bardzo fajnie to wygląda, i ksiki, i w ogóle, no cudo. Zostaw lajka oraz follow, aby zobaczyć więcej skinów.